Dzisiejszy pierwszy wpis będzie trochę krótszy. Nie, powiem najpierw, że po, filmik, który wrzuciłem dzisiaj, no to mój po, pomysł, by pokazać wam, że najlepsze pomysły przychodzą same w najmniej spodziewanych momentach. Nie by, w zoo tak nie było, ale na pewno coś posklejam z tych pomysłów i stworzę jakieś rękodzieła. Co do, co do dzisiejszego nocowania, no nawet spało mi się świetnie. Problem jedyny, że nadchodzi jesień i temperatura noc, noco, no, jesiennej nocy już się zaczyna i to mnie zbiło z rytmu. Kolejna sprawa, wybieram się na pocztę. Planowałem to zrobić już drugiego dnia, ale jakoś nie było po co. A po co tam idę? Wysła, wysłać to do siebie, a dokładnie tylko zarysowane strony, a po reszta mi się jeszcze przyda. Nie będę nosił gotowych rysunków przy sobie, po prostu je wyślę do siebie. Zna, znacie plany, że zamierzam iść szwendać się po Gaju i po Klecinie, ale zamierzam najpierw pójść na przystanek Brochów, podobnie jak na mm, Blacharską w, przypa- w czwartek. Za- zamierzam zobaczyć, gdzie jeździ ten autobus, którym często jeżdżę, ale nigdy nie byłem na końcu trasy. Zawsze to jakiś punkt zaczepienia.